Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, to wybaczcie, czy czasami widzicie mnie praktycznie w tych samych ciuchach, ale po prostu tak się akurat zdarza, że naprawdę po prostu mam to cały czas niby to samo, ale ja mam mnóstwo ciuchów ogólnie, <laughs> że tak powiem, a cały czas to widzę, że zawsze są te same praktycznie akurat kiedy nagrywam właśnie w tych samych akurat ubraniach, ale to nie jest to, że mi nie stać i że nie mam, bo ja szyję sama ubrania, jak widać, więc mam tego mnóstwo, ale po prostu nie chce mi się ubierać różnorodnie, bo po prostu mi się nie chce, jestem zmęczona wielokrotnie, więc no nie mam na to w ogóle czasu, by to wszystko tam sobie ubierać, a wiadomo, bardziej czuję się wtedy taka, kiedy czuję się wygodnie, wtedy czuję się najlepiej, tym bardziej, że szyjąc przy maszynie, nie będę przecież ubierała się w strój galowy <laughs> do wyjścia gdzieś tam nie wiadomo gdzie. Także to tylko w ramach nawet nie wytłumaczenia, ale po prostu tak tylko, gdyby ktoś tak się zastanawiał, dlaczego to ciągle jestem w tym samym, że tak powiem. Ale nie o tym dzisiaj mowa. Chciałam tylko tutaj dzisiaj powiedzieć, cały czas o tym myślę, że słuchajcie, czasami jest tak, że ktoś walczy o to, by mieć przyjaźń. Czasami ktoś walczy o to, by mieć męża, żonę, dzieci. Słuchajcie, musimy pogodzić się z tym, że jeżeli Bóg nam powiedział i wiemy to konkretnie, że po prostu nie będziemy mieć nikogo za męża, za żonę, bądź nie będziemy nawet mieć przyjaciół, bo tak też może być, ja tak uważam, to pogódźmy się z tym. Ponieważ Bóg nas przeznaczył do celów niewłasnych, w sensie, że my mamy swoje własne cele, tylko do Jego celów. I teraz na przykład Jeremiasz, jedyny taki najbardziej bohater główny, który po prostu on nie miał żony. Bóg powiedział po prostu mu, że on nie będzie miał żony. Czyli jeżeli on Bóg tak powiedział, ja się wcale też nie dziwię, że na przykład nie będzie miał żony. Niektórzy nie mają naprawdę mężów i żony, tylko dlatego, by być posłusznym Panu Bogu i po prostu wtedy czynić Jego wolę. Nie kłóć się z wolą Bożą, bo Bóg naprawdę wie, co jest dla ciebie najlepsze. Nie wiadomo, czy ta żona by od ciebie odciągnęła ciebie od Pana Boga, czy ten mąż by cię nie odciągnął od Pana Boga, czy to dziecko by nie było dla ciebie bożkiem w tym momencie, bądź nawet przyjaciel byłby dla ciebie też bożkiem. Wiem, bo sama nie mam takiej jakiejś stricte przyjaciółki. Mam dużo znajomych, dużo koleżanek i kolegów i w ogóle, ale takiej stricte przyjaciółki, której mogłabym powierzyć wszystko i w ogóle to nie mam chyba takiej osoby. Wiem, że Bóg zawsze to jakoś tak zmieniał, że była raz ta osoba, raz ta, raz ta, raz ta, ale zawsze coś Było takiego, że po prostu ja nie miałam takiej osoby i nie to akurat, że ja po prostu to mówię jakby, że ktoś tak musi mieć tak samo jak ja. Ja tylko wiem, że dzięki temu po prostu, że tego nie mam, mogę polegać tylko na Panu Bogu, bo wiele razy zawiodłam się na różnych osobach. Nie dlatego, że jestem, nie wiem, taka, że ja po prostu daję swoje serce w 100% osobie, którą chcę mieć jakąś tą przyjaźń. Nawet w rozmowie. Kiedy piszę z kimś i ktoś nie ma czasu dla mnie i nie pisze do mnie, gdzie ja się poświęcam cały czas, to znaczy, że po prostu on nie chce. Więc ja wiem wtedy po prostu, że już nie mam z tą osobą pisać, dlatego tylko, bo po prostu ta osoba nie ma dla mnie też czasu i widocznie nie mam narzucać się tej osobie. Więc pamiętajmy o tym, że Bóg jest naszym największym przyjacielem. Wiem, że może być przykro w różnorodnych tam sytuacjach, ale wam powiem, ja się nauczyłam z tym żyć, naprawdę i jest mi dobrze. Tylko dlatego, bo wiadomo, mam męża i mam dzieci, dziecko, ale wiem, że dzięki temu też mogę polegać tylko tak naprawdę na nim. I on po prostu będzie mnie tutaj wysłuchiwał, doradzał, mówił. I ja mogę dzięki temu też być obiektywna i taka też bardziej taka do innych też ludzi, taka jakby tylko, wiecie, no nie jestem tylko zapatrzona w jedną osobę, tylko to wiadomo też, no wtedy później staram się wtedy wszystkim pomóc, że tak powiem. Chociaż tak to robię i tak, ale nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, no. Może wiecie, może nie. Ja tylko po prostu mówię, co mi przyszło teraz na myśl, tutaj komuś może przekazać z Was, byście wiedzieli, że tak niestety może być, ale żebyście nawet tutaj, ogólnie ja walczyłam, wiele razy płakałam, jak byłam zwłaszcza młodsza, nie mając jakiejś przyjaciółki, zawsze jak miałam przyjaciółkę, zawsze coś, zawsze coś, zawsze coś, zawsze coś i się tylko zawodziłam, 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 gdzie oddawałam naprawdę 100% siebie. Ale Bóg to czasami może zabierał, dlatego właśnie On też zabierał to, dlatego, bo nie chciałbym była tak w 100% w kimś zapatrzona, tylko po prostu w Nim. Więc pamiętajcie o tym, żeby na siłę po prostu, słuchajcie, nic nie robić. Na siłę nie szukać czegoś, tylko być zakochany w Panu Bogu, być zakochany w służbie dla Niego, robić coś dla Niego. To jest takie piękne, cudowne, kiedy po prostu On nas dotyka i daje nam różnego rodzaju rzeczy, które mamy robić, czynić. Da nam pewne sposobności właśnie do tego, by naprawdę, słuchajcie, po prostu robić pewne rzeczy. A człowiek czasami na siłę próbuje po prostu coś szukać sam, znaleźć sobie coś sam i to jest złudne po prostu. Prędzej czy później będziesz zdołowany. Przychodzą takie dni, bo do mnie też przychodzą. A po co to, na co to, a może jednak to zostawię, może tego nie robię, ale potem Bóg daje jednak zawsze odpowiedź. I to było niesamowite. To Wam powiem teraz tutaj w skrócie, jeżeli chodzi o taki przykład u mnie stricte. No ostatnio, wiadomo, wiecie, jakie są teraz czasy.
Bardzo ciężkie są czasy ogólnie dla wszystkich, ale ja nie narzekam, bo Bóg daje zawsze inne rozwiązania, naprawdę. I powiem Wam tak, zastanawiałam się po prostu, Boże, no jeżeli to nie jest Twoja wola, nie szyję tyle, co bym może chciała, albo szyję tylko może tyle, co mogę tylko szyć, ponieważ wiadomo, że jestem już starsza. Ktoś powie, że ile masz lat? Tak, ja się czuję czasami, uwierzcie mi, bardziej zmęczona niż ten 60-latek, naprawdę. I z punktu do widzenia z pewnych takich uwarunkowań genetycznych, które u nas są w rodzinie, jednak coś takiego jest, że naprawdę jednak czuję się po prostu zmęczona bardziej niż nawet ten 60-latek. Obciążenia są genetyczne, ale wiem, że Bóg i tak ma swoją wolę i cokolwiek by było, jakie obciążenie genetyczne, ja i tak wierzę, że będę uzdrowiona z różnych rzeczy, będę uwolniona z różnych rzeczy, uwolniona, po prostu uzdrowiona z tego, co do nas tu przychodzi. Widzimy, co się dzieje na świecie, to środowisko jest zanieczyszczone w każdym możliwym aspekcie, w jedzeniu, w powietrzu, w wodzie, wszędzie po prostu, więc tylko naprawdę, słuchajcie, Boża ochrona jest taka, że naprawdę Pan Bóg może naprawdę wszystko nam, słuchajcie, po prostu nas tutaj uwolnić i tak On ma wszystko. Dlatego ja to, słuchajcie, czy nawet była genetyka taka, czy taka, u nas to jest takie trochę poważniejsze, to są sprawy, ale mimo wszystko, słuchajcie, Bóg i tak ma wszystko w swoich rękach, więc po co ja będę tu się, słuchajcie, zastanawiała, martwiła i w ogóle cokolwiek robiła. Dlatego zastanawiałam się, z jednej strony chciałabym więcej szycia, zamówień na szycie, a z drugiej strony po prostu nie wiem, czy damy fizycznie radę. I Bóg naprawdę to, słuchajcie, wie. To jest takie niesamowite, że On naprawdę, słuchajcie, po prostu wszystko wie. I tak się Pana Boga pytałam i to było już nie raz. W ciągu całego mojego tu czasu szycia zastanawiałam się kilkukrotnie, czy to zamknąć i po prostu iść w drugą stronę. To nie mówię tego, by narzekać. Uwierzcie mi, nie mówię tego w ten sposób. Tylko po prostu powiem wam tak. Boże, czy mam to zamknąć po prostu? Bo chcę naprawdę być w woli Bożej. Nie w mojej woli, tylko w woli po prostu Bożej. Więcej poświęcić się Panu Bogu, by służyć Jemu, by nagrywać więcej filmików, czy cokolwiek innego, nie wiem, cokolwiek. Ale Pan Bóg też wiem, że daje nam coś, byśmy robili, bo tak to byśmy zgłupieli, gdybyśmy tylko, słuchajcie, nic nie robili. Naprawdę. Apostołowie też pracowali. I mówię, Boże, takie runo, że tak powiem, przed Bogiem zrobiłam. Boże, jak sprzedam tą sukienkę. A nie wierzyłam w ogóle w to naprawdę, bo wiedziałam, że jaki rynek jest i nawet, no naprawdę, słuchajcie, to jest dla mnie, ja już taka jestem chyba czasami zniechęcona też, że co szyję, to nie pójdzie nic, albo po prostu pójdzie czasem. I tak sobie już odpuściłam w tym temacie, ale dalej szyję to, co szyję, jakby na zamówienie i w ogóle i wszystko, dalej, więc mam cały czas tam jakieś zamówienia. Ale po prostu czasami chcę coś nowego uszyć, coś takiego, co wiecie, coś po prostu, co pójdzie od ręki, żeby ktoś kupił. I powiedziałam, Boże, tak pomyślałam tylko sobie, jeżeli to nie pójdzie, to po prostu będę wtedy wiedziała, że po prostu mam to zamknąć. I tyle. Słuchajcie, poszło tego samego dnia.
Naprawdę. Więc Bóg naprawdę to jest, ja byłam zszokowana, bo ja już byłam gotowa, że nikt tego nie kupi. Bo to wiadomo było droższe, o wiele droższe, bo to było długie, ciepłe, dużo, mega dużo pracy przy tym było. I słuchajcie, poszło po prostu to, nie? No to dla mnie to jest szok. Szok. Ja już to przeżyłam kilkanaście razy. Nie wystawiam Boga na próbę, żeby nie było. Ale po prostu z nim rozmawiam, jak z moim ojcem, pytając się go, tato, mam to robić czy nie? Daj mi po prostu znak, powiedz mi tak czy nie. A przecież ojciec zawsze nas odpowiada, prawda? Czy matka do swojego dziecka. Nie ma tak przecież, że nic nie powie. Więc to nie jest jakby wywodzenie Boga na próbę. Wywodzenie, dobre słowo, wiecie o co mi chodzi. Więc to jest coś, słuchajcie, cudownego, niesamowitego. Bóg nas naprawdę kocha i ma z nami tutaj. Ja po prostu tylko byłam taka, no happy po prostu byłam. Napisałam tej osobie, że to po prostu była taka rzecz, że dzięki niej, że tak powiem, wiem, co mam dalej robić. I może bym tak z tym dalej została. I wiem, że Bóg dalej kilkakrotnie pokazuje mi, Asia, masz w tym być. Mam to po prostu robić na spokojnie, po swojemu, jak Bóg mi to pokazuje. I naprawdę nie potrzebujemy dużo. Nie potrzebujemy dużo. Nie potrzebujemy dużo. Mamy łaskę. I to wystarczy. Nie zapracujesz sobie na niebo. Tylko po prostu bądź posłuszny w tym, co masz. Jak jesteś nawet zmęczony, wiele razy chory, czy cokolwiek innego, rób to po prostu na spokojnie, na tyle, ile sił, ile możesz. Bóg ci naprawdę to pobłogosławi i da ci odpowiedź. Tylko go to po prostu pytaj. Tak? Tak. Także do usłyszenia. Widzimy się w powietrzu. Jestem zmęczona, słuchajcie. Po prostu zmęczona. Nawet nie mam siły w ogóle mówić dzisiaj. Ale chciałam to nagrać, bo to było dla mnie takie ważne, takie widzę, takie naprawdę mega ważne właśnie, by naprawdę tutaj właśnie po prostu wam to powiedzieć, żeby tutaj ktoś sobie o tym myśli. Nie wiem, dajcie znać, może tutaj ktoś jest taki, kto o tym myśli, że Bóg naprawdę wszystko wie i czy masz mieć przyjaciela, czy nie. Niektórzy niestety nie będą mieć przyjaciela, ani żony, ani męża i dzieci. Więc pogódźcie się z tym wcześniej czy później. Ja się pogodziłam po prostu z tym. Próbowałam wielokrotnie z różnymi osobami mieć jakąś taką, jakąkolwiek przyjaźń, ale zawsze to po prostu te osoby ogólnie same jakby po prostu, nie wiem, odchodziły centralnie, naprawdę odchodziły, nawet nie wiem z jakich powodów po prostu. Bóg jakoś sam je chyba toruje ode mnie i w ogóle, ale i tak wam mówię, jak mówię, mam koleżanki, mam tu znajome, mam naprawdę dużo osób, z którymi mogę jakby rozmawiać, ale z takiej stricte przyjaciółki, z którą mogę tak szczerze o czym wszystkim pogadać, nie mam, ale za to mam chociaż męża.
który też wiadomo wysłucha. Może nie jest przyjaciółką, przyjacielem takim też, jak to powinno być w małżeństwie, ale mimo wszystko mam też, wiadomo, Boga, który On najbardziej wysłucha to wszystko i On wie. On wszystko wie. Także z Bogiem. Z Bogiem. Widzimy się później. Pa.